Analiza sesji Zew Cthulhu, którą nagrałem z Game Troll T V. Część druga. Przechodzę do drugiej części analizy, którą chciałbym zrobić odnośnie sesji Zewu Cthulhu, którą zrobiłem właśnie z Game Troll T V. Jeśli kojarzycie, o czym mówię, to fajnie, jeżeli nie, to zerknijcie na link poniżej w opisie, tam jest link właśnie do tej sesji, którą nagrałem z Game Trollem i to jest u nich na kanale, bardzo fajne chłopaki, polecam serdecznie. Przeanalizuję teraz kolejne sceny, które będą od przyjścia ich do schroniska, aż po połowę już mniej więcej sesji, yy, którą, którą właśnie graliśmy wtedy razem.
Przechodzą tam, dobry wieczór.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, ktoś ma, ktoś ma, dobry, dobry. Z trzy osoby tam, cztery osoby siedzą. Moim założeniem tych scen, które trwały od przyjścia ich do schroniska aż po yy, położenie się spać, było przede wszystkim zbudowanie relacji pomiędzy nimi, pomiędzy y, bohaterami graczy, a także bohaterami niezależnymi, których, ben, których ja będę y, odgrywał, oraz tak naprawdę gdzieś spowodowanie takiego i zbudowanie takiego spokoju, y, takiej pozor, pozornej już, y, y, pozornego oddechu, który będzie, będzie wtedy, y, wtedy podczas scen, ale z drugiej strony również da, danie ich, im kilku hintów, żeby już zaczęli sobie gdzieś układać w głowie, yy, kto będzie tym czarnym charakterem, który wystąpi w kolejnych scenach. Moim założeniem więc było pokazanie tych N P C-ów każdego innego od siebie, żeby łatwo im było ich yy, odróżnić. Yy, no i stworzenie, pogłębienie niejako, albo dać, a że, dać graczom możliwość pogłębienia swoich postaci i relacji pomiędzy nimi. Chciałem ich rozróżnić oczywiście sposobem odgrywania, czyli tym, jak się wyrażają, jakie mają gesty, jak są ułożeni, jak, jakie mają małe językowe wtręty.
E, jako, że tak powiem, pod tym względem mistrz ceremonii e, wódeczki, biorę tą wódeczkę, wołam pana Władysława, czy chce się z nami napić?
O, oczywiście, jak to mówi ten, no, y, Zagłoba kiep, odmawia, kiedy nie kiep prosi. <laughs> Wosiak jest trochę takim misiem Zagłobą. On tam właśnie ma e, trochę problemy z, e, z wyrażaniem się. W zasadzie ma, robi błędy językowe, jest trochę przygarbiony, mówi w taki sposób, prawda? Daniel Krompel, znowu opisałem go trochę tą brodą, tym, że ma tą swoją kamizelkę wędkarską. Jak widzicie, jego odgrywałem trochę podobnie do Wosiaka, ale tak troszkę bardziej poważniej. Wyglądacie, jest jakiś taki mężczyzna, taki widać, że taki górołaz, czyli wciąż, wciąż w czapce, z taką potężną brodą, przy, w takim swetrze, w takiej kamizelce, wędkarskiej kamizelce.
Mhm.
Yy, ubrany jest, wiesz, popatruje w waszym kierunku z takim uśmieszkiem.
Miał tą brodę charakterystyczną i oczywiście ten ubiór, czyli wędkarską kamizelkę. Jest to o tyle ważne, że postać Piotrka, która potem, jak się to potem okazało, on sam był seryjnym mordercą i on miał właśnie ksywę wędkarz. I tutaj, jak pytałem się graczy, oni to załapali. Yy, mieli taki, taki tik w głowie, o kurczę, kto to może być? Czy może to jest on? Yy, I z drugiej strony również nawet oglądający tam gdzieś napisali, uwaga, uwaga na wędkarską yy, kamizelkę. Kiedy wychodzisz, zamknij mordę! Widzisz, zderzasz się z kimś w drzwiach, samo się zamknij. Trzeba było iść innym, innym, innym traktem. I samo, widzisz, że tam y, starasz się uderzyć, ale widzisz, że oni stoją przy drzwiach. Teraz zamknij się i po prostu będziemy siedzieli cicho, rozumiesz?
Próbuję otworzyć jeszcze raz drzwi.
Kiedy uderzasz, widzisz, że oni się usuwają i jest taka, widzisz dwójka osób, dziewczyna o takich mocno pokręconych, takich blond włosach, takiej szczurzej trochę twarzy, drugi taki wysoki, wysoki, grubawy chłopak z, tak, z takim kucykiem, yy, kucykiem właśnie ciemnych, czarnych włosów i takim mocno wyświetlanym swetrem też takiego. Następnie, jak widzicie, kolejna para, czyli tak, tacy mocno agresywne osoby, yy, które do siebie się niezbyt fajnie odzywają. Yy, prowadziłem ich ze ściśniętymi zębami, podniesionymi barkami, tak ażeby gracze też mieli takie nakierowanie, o kurczę, to są jacyś agresywni ludzie, być może to oni, to co, coś z nimi jest nie tak. Taki wysoki mężczyzna, bardzo prosto trzymający się, około sześćdziesiątki, może sześćdziesiątki piątki, yy, o takich wąskich ustach. Edward Moskała, on jest tym takim gdzieś kultystą, który chciał wywołać te wszystkie rzeczy i który potem okaże się wielkim złym. Jak widzicie, on, on znowu, chciałem go tak prowadzić trochę bardziej z niemiecka, proste plecy, odsunięty do tyłu, mówi bardzo wyraźnie yy, i jest taki zdystansowany i ten dystans chciałem pokazać również graczom. Zbiera, to ty tam sobie siedzisz spokojnie, obok ciebie ten i, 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 jeden chłopak się gdzieś znalazł, który też siedzi, uśmiecha się, paląc papierosa, popatruje w twoim kierunku. Fajne gwiazdy. Fajne gwiazdy, co nie?
No, w Warszawie takich nie ma.
Z Warszawy jesteście?
Też.
Siemka, to super! Mówi podając, jestem Bartek.
Siema Natalia, cześć. Hej, cześć.
Cześć. Podaję ci rękę. No i jeszcze dwóch podróżników, którzy ciągle palą papieroski. To, <laughs> to znowu tutaj się wzorowałem na moich kolegach, który po części z Lans Macabre, po części kolega, kolega z fandomu, czyli, czyli Bartku Fabiszewskim, połączonym niejako z Piotrkiem Sztrekerem oraz Jackiem Duchem, którego tak pomyślałem, że, że, że ta postać może do niego pasować i go tam również wrzuciłem. Tu miałem o tyle łatwo, ponieważ, no cóż, no z Bartka znam świetnie i jego, użyłem trochę jego gestów, jego wyglądu. Dwa, że Bart, z Bartkiem byliśmy właśnie na Wielkiej Hańczy i, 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 i również z, z Pedrem, tak, tak więc stwierdziłem, że to będzie taka, taki mały intertekst związany z naszymi wspólnymi przygodami tam właśnie na tej Wielkiej Hańczy. I wydaje mi się, że, że udało się mi zrealizować te Te moje założenia. Było sporo rozmów, gracze mogli sobie pogadać, być może było trochę chaotycznie, było takie, tak dużo skakania, ale z drugiej strony nie chciałem, ażeby wszystko wrzucić od razu, jeden opis wszystkich postaci, bo to by mogło być męczące, trudne, za dużo, bo ja bym nawijał, a gracze by po prostu wtedy siedzieli i słuchali. Ja myślę, że ty tak jesteś troszkę nieszczęśliwy, wujku.
Wujek teraz jest bardzo szczęśliwy.
Ale w życiu?
Mam was, jestem w tym miejscu, jest mi ciepło, zjadłem, nie jestem spragniony, jest wszystko dobrze. A jak pójdziesz zapytać tej pani, czy ma męża, czy
I tutaj dla jednego z graczy chciałem odpalić mały jego wątek, czyli dla Piotrka, tego seryjnego mordercy. On mordował ludzi, kiedy oni się nad nim litowali, więc specjalnie zrobiłem tak, żeby jedna z córek e, Karola Kota zaczęła się nad nim litować. Czy to wyszło? Nie pamiętam, nie, nie pytałem się potem Piotrka, ale gdzieś chciałem takie coś zaznaczyć. Z drugiej strony chciałem również pokazać yy, Carlosowi, czyli postaci Karla Kota, jego związek z rodziną, z dziewczynkami, z jego żoną, taki ciepły, tą taką ciepłą, fajną relację, która jest pomiędzy nimi. I tutaj wydaje się mi, że udało się mi to uzyskać. Jako narzędzie, no, no to wiadomo, że operowałem, jak, jak widzicie, operowałem oczywiście di- dialogami, no i muzyką, którą zmieniałem. Tutaj gracze poprosili, ażeby zagrała dziewczynka, to miałem, miałem to w sumie przygotowane, więc sobie włączyłem motyw skrzypiec, żeby był, było słychać te skrzypce w tle, jak, jak grają, kiedy córka jednego z graczy właśnie gra na tym instrumencie. I tutaj cieszę się, że udało mi się y, muzyką w miarę okej operować, to, że były takie drobne scenki, odzywki tych różnych B N-ów, którzy byli charakterystyczni, to, że, ym, to, że były takie drobne detale, które gdzieś tam zahaczały się w głowach graczy, na zasadzie właśnie jakiejś jaszczurki, a tutaj y, takich różnych, jakby powiedzieć, zachowań na przykład dziewczynek, które wciąż były w zasadzie konsekwentne. Te takie drobne szczególiki, które budują jeszcze bardziej klimat na sesji i taką wiarygodność, w zasadzie może nawet nie klimat, co wiarygodność sesji. W zasadzie po pewnym czasie wszyscy gdzieś znikają. Wszyscy ruszają, bo już się robi coraz później. No kurczę, ta scena trwała trochę, wiecie, ona trwa, trwała zarówno scena w, w schronisku, jak i scena, scena ogniska, to trwało trzydzieści minut. Trochę mam wrażenie, że było to przydługawe. Już nawet nie mówię, że dla oglądających, ale również dla, dla graczy. Więc tutaj powinienem to troszeczkę ściąć. Z drugiej strony było trochę chaotycznie, moje opisy nie były konkretne. Tam było bardzo wiele, wiecie, takiego chyba, zaimków w stylu ten, taki, tam, tego. Yy, przymiotników, które się wciąż powtarzały spokojnie i przyjemnie. To tutaj niestety trochę zawaliłem, mogłem bardziej przygotować ten opis, wiedząc, że yy, on będzie. Wypisać sobie przymiotniki, wypisać sobie jakieś yy, jeszcze być może drobne pomysły na to, co, będą, co będzie się działo, tak żeby to trochę płynniej płynęło. Również niepotrzebnie robiłem to, że gracz mi coś deklarował, a ja, a ja, a ja jeszcze raz powtarzałem, co on, yy, co on robi. To trzeba było ścinać, mówić tak, okej, zrobiłeś to, a nie, że dobrze, oczywiście, yy, idziesz na górę, tak, zbierasz te rzeczy. To wszystko przedłużało tą scenę. To było troszkę niepotrzebne i yy, no i po prostu tą scenę tak bardzo, bardzo mocno rozciągnęło. Oczywiście występuje to w sesji, nie, nie unikniemy tego, natomiast yy, tutaj znów dobre przygotowanie, wypisanie sobie rzeczy, przemyślenie, a nawet opisanie i raz, dwa razy sobie niektórych rzeczy, czy tam powiedzmy powtórzenie przed lustrem niektórego, niektórych, niektórych zachowań B N-ów, czyli bohaterów niezależnych, spowodowałoby, że to lepiej by się potoczyło. A wy, bardzo proszę, moi drodzy, weźcie sobie teraz, puśćcie, muzy- puśćcie to, co wam podesłałem.
Aha. Dobra.
Ponieważ powoli, powoli jest już noc.
To teraz może informacja, tak, dla widzów.
Widzowie wiedzą. Ta scena pójścia spać oraz przekazania graczom informacji, które yy, będą dla nich ważne, yy, cóż, jest, chyba wymaga trochę więcej wytłumaczenia. Założyłem sobie, że gracze moi nie będą na samym początku mieli takiej samej wiedzy jak postacie, którymi grają. Postać Piotrka, czyli Jan Poznański, był seryjną, był seryjnym mordercą, jak już wspomniałem wcześniej, i, i postacie graczy już o tym wiedzie, wiedziały. Dowiedziały się tego przed wyjściem w góry. Natomiast bardzo mi zależało na tym, ażeby na samym początku stworzyć to takie, e, wrażenie, to takie wrażenie u nich, czy w zasadzie taką, taki właśnie klimat zaufania sobie, to, że oni są wszyscy przyjaciółmi z dawien y, dawna i stwierdziłem, że o wiele lepiej będzie, jeżeli ja im podam tą informację dopiero w trakcie gry, że będzie ta różnica pomiędzy wiedzą postaci a, a wiedzą graczy. Gdybym przekazał reszcie, reszcie graczy tą informację wcześniej, czyli przed sesją, że postać Piotrka jest mordercą, wtedy na pewno inaczej by odgrywali te postacie. Byliby od razu do siebie nieufni, mogłyby iść jakieś aluzje. Ja chciałem, żeby to była wciąż taka na razie ich tajemnica, która jest kryta wewnątrz, wewnątrz graczy, wewnątrz postaci też graczy. Wydaje mi się i po rozmowie z graczami wydawało mi się właściwie, że gdyby, gdybym przekazał tę informację na samym początku, przed sesją, to gracze by mieli do siebie inny stosunek. Nie ufaliby sobie, yy, zapewne byłyby jakieś drobne aluzje i odzywki, może nawet w meta, ale zawsze yy, w stosunku do postaci Piotrka. A mi zależało właśnie na, tak, na tej takiej ciepłej, fajnej atmosferze. Tak więc nagrałem i wysłałem wcześniej yy, graczom już na, na ich yy, komórki tekst, który mieli sobie Posłuchać w trakcie właśnie tej, tej sceny pójścia spać. I wiadomo, to wtedy powoduje, że gracze nagle dostają, dostają kopa prosto w twarz, na zasadzie o kurczę, no to ładne kwiatki. I tam było dokładnie powiedziane, że, że oni to wiedzieli już wcześniej, a teraz, yy, a teraz to gracze się dowiadują. Tak więc puściłem muzykę, zacząłem opisywać Piotrkowi to, co się dzieje, to, że idzie spać, a oni na słuchawkach dostali właśnie tekst, który wcześniej przygotowałem. I co to wyszło? No cóż, ja bym sam o tym nie wiedział, bo cóż, no, obserwowałem tylko ich oczy i to, jak się oni, oni patrzyli, natomiast spytałem się po prostu graczy po sesji. Okazało się, że jak najbardziej tak, że dla nich to było strasznie fajne, jak powiedzieli, że dowiedzieli się tego później. Istotnie przyznali mi rację, że inaczej by się zachowywali, gdyby dostali to w ogóle na początku sesji. A trzecia rzecz, która, która się wydarzyła i to też na tym mi też bardzo, bardzo zależało, to że oni zachowali sposób odzywania się do siebie, grania pomiędzy sobą, taki jak wcześniej. Natomiast ich decyzje, ich wybory już potem i w zasadzie sposób patrzenia się na to, co robi postać Piotrka, były zupełnie yy, zmienione. I... I cóż, ta noc była zupełnie spokojna. Nic się wielkiego nie wydarzało. Słychać było, jak jeszcze niektórzy tam popijali na dole. Tak więc jestem zadowolony, fajnie, że to się udało. Natomiast oczywiście, jeśli chodzi o tą scenę, to trochę tutaj zakapućkałem po pierwsze z muzyką. Kilka razy ją tam przeklikiwałem trochę zbyt długo yy, i w zasadzie tak naprawdę tą scenę mogłem trochę inaczej poprowadzić. Nie zdawałem sobie sprawy, że tak długo, a mogłem to sobie policzyć, że tak długo im zajmie słuchanie tego tekstu. I tak naprawdę trochę się zakałapućkałem, jeśli chodzi o tą rozmowę pomiędzy graczem, który już idzie spać, a tą postacią yy, współ, yy, współtowarzysza yy, w pokoju. I tak naprawdę była to taka scena, która w zasadzie była takim kończeniem się sceny ogniska, yy, co znów rozciągnęło tak jakoś bez sensu tą scenę. A mogłem to zrobić zupełnie inaczej i bardzo łatwo z tego wyjść. Otóż mogłem zrobić po prostu scenę rozmowy pomiędzy Edwardem a, yy, a postacią Piotrka, czyli Janem Poznańskim. Po prostu mogli sobie chwilę pogadać jeszcze przed snem, napić się pie- z piersióweczki, być może w, po prostu mógł on powiedzieć kilka rzeczy Piotrkowi od tak, w rozmowie, o jakie jest to schronisko, to by też zbudowało o wiele fajniej, fajniej ten klimat i wiedzę o postaci yy, bohatera niezależnego, że on tak dobrze zna to schronisko i zna je od lat. A tutaj no niestety, po prostu tak yy, wyszło to średnio, kilka razy musiałem zmieniać muzykę, odwracać się, dopiero potem zauważyłem, że jeszcze, yy, że jeszcze graczka nam po prostu słucha, słucha tego tekstu yy, przez słuchawkę. No kurczę, yy, można to było zrobić to lepiej. W W tej głównej izbie stoi, stoi kobieta, ta, ta żona właściciela, Zofia, i drze się z całych sił, ponieważ przed nią na, na tej, na ławie leży po prostu mężczyzna, ten brodaty.
Mhm.
Ta broda jest, broda jest, broda jest położona na, na stole, a on leży.
Przewodnik.
Proszę? Ten przewodnik,
Przewodnik.
Przewodnik,
tak, ten przewodnik.
Tak.
przewodnik.
Znalezienie trupa. Kolejna już scena rano, kiedy zmieniła się pogoda, deszcz pada, wiadomo. I w tym momencie moim założeniem było, no po pierwsze, rozpoczęcie tego wątku detektywistycznego. Zależało mi też na tym, ażeby wprowadzić tą atmosferę fantastic, tego, yy, tego klimatu Lovecraftowskiego, żeby, żeby to było właśnie morderstwo dziwaczne, takie, które gracze od razu yy, wyczują, że coś jest z nim nie tak. Na stole obrócony jest w lewo i ma takie martwe oczy, które patrzą gdzieś w przestrzeń.
Podbiegam od razu, sprawdzam natychmiast puls.
Oczywiście. Tak więc zależało mi na tym, ażeby Damian był uduszony, yy, ale też, żeby to uduszenie było jakieś takie właśnie fantastyczne, co nie? Takie jakieś yy, niepokojące, żeby był ten klimat Cthulhu. Czyli żeby również jak się go sprawdzi, to się zobaczy, że ta dziurka jest w sercu, a nie ma żadnej krwi. I no i żeby już gracze poczuli ten klimat Cthulhu, który zaczyna się powoli wlewać do schroniska. Tylko i wyłącznie, że to ktoś musiał jakąś linką zawiązać mu linkę wokół szyi, przydusić go i spowodować, że no, że po prostu stracił.
Mhm. Są ślady krwi?
Właśnie nie ma w ogóle śladu, śladów krwi. Z drugiej strony on był uduszony, a to jest właśnie modus operandi wędkarza, czyli postaci Piotrka. Zależało mi również oczywiście na tym, ażeby to gracze, a szczególnie nasz policjant, czyli Karol Kot, przejął to, to dochodzenie, żeby on od razu zaczął komenderować i przepytywać kolejne osoby, które są w budynku.
Tu się tylko pilnuj, żeby nikt się nie zbliżał.
Mhm. Dokładnie, no.
Pani Zofio, proszę spokojnie usiąść. Jest mąż gdzieś?
Siada.
Proszę znaleźć męża, proszę znaleźć męża, przyprowadzić męża.
Wstaje. Wychodzi, wychodzi gdzieś na... No i tak się stało. Carlos y, jako policjant fajnie przejął y, tą scenę, zaczął y, dyrygować wszystkimi, wyjął odznakę, powiedział, że to on jest policjantem, nikt się ma nie zbliżać do, y, do Denata i y, zaczęło się już właśnie obszukiwanie jego, sprawdzanie wszystkich y, wskazówek, które gdzieś tam y, im zostawiłem.
Po prostu niczego nie dotykaj, to jest w tym momencie istotne.
Ja sprawdzam okolice, sprawdzam tylko okolice, czy, czy coś jest.
Niczego nie dotykaj.
Ja zbiegam i mówię, że on będzie w ciągu dwóch godzin.
Mhm.
Mamy dwie godziny i potem ktoś do nas dotrze. Udało mi się dodzwonić.
Ile masz? I to nie wiem, czy zauważyliście, ale była taka też mała scenka, która strasznie fajnie wyszła. Otóż Karolina, grając Natalię, stwierdziła, że ona wychodzi na zewnątrz zadzwonić, spytać się, czy, yy, czy ktoś przyjedzie, zadzwonić na policję. I potem wracając, w zasadzie sama trochę przejęła trochę moją rolę i powiedziała, dobra, policja, policja wraz z GoPrem będą za dwie godziny, niejako dając nam yy, Pokazując nam, że no, z, z, za dwie godziny tutaj się wszystko y, zacznie o wiele szybciej dziać. Kolejna ciekawa rzecz to było to, że, y, że, że Carlos swoją postacią y, być może troszeczkę przejął y, tą scenę, że on tam bardzo dużo rzeczy robił i y, może ja powinienem trochę bardziej dawać więcej spotlightu na pozostałą dwójkę graczy, y, ale z drugiej strony jego postać miała wysoką pozycję społeczną i miała tutaj rodzinę, więc on miał najwięcej do stracenia. I wydaje mi się, że, że po prostu, że naturalnie on najbardziej się wkręcił w, w tą scenę, ponieważ dla niego to było, yy, no tutaj miał bardzo wiele stawek wysoko postawionych i chciał je jak najlepiej rozwiązać. I oczywiście rozpoczęły się poszukiwania, gracze chodzili, sprawdzali, yy, co jest w pokoju samego, yy, samego Denata yy, i tutaj mogę powiedzieć tylko, że opis być, być może był fajny, natomiast y, gdzieś mogłem sobie jeszcze przemyśleć bardziej, bo to chyba trochę nawet widać na, y, na materiale, że ja sobie nie przemyślałem za bardzo, jakie on ma rzeczy w plecaku, a mogłem się domyślić, że gracze go właśnie przeszukają. Tam trochę to szyłem w zasadzie na bieżąco. Y, wyszły z tego może, może i fajne motywy, ale wydaje mi się, że gdybym trochę bardziej to przemyślał, y, to wyszłyby trochę lepsze. <laughs> Teraz niestety szkoda. Ale cóż, no, jak się już jest starszy, to się ma taki właśnie sen, który jest yy, mocny. I tu kolejne rozmowy z osobami. Moje założenia są takie, żeby właśnie pokazać, pokazać graczom poszczególne postacie, żeby, one, żeby oni zaczęli już sobie coś powoli wyobrażać i dedukować i dalej wprowadzać głębiej ich w ten taki właśnie yy, ktuliczny klimat. Ciekawa była ta rozmowa z właścicielem schroniska, Wosiakiem, który gdzieś y, tam się zaczął kałapućkać, kiedy go tak przycisnął właśnie y, Karol Kot.
Powiedziała. Dobra.
Tak.
Mhm. Proszę przygotować jedzenie dla wszystkich.
Ale, ale to pan mnie nie...
Proszę przygotować jedzenie dla wszystkich. Dobrze?
Jajecznicę zrobię, no.
Tak. I też proszę zostać tutaj u siebie w pokoju.
To straszna, straszna tragedia. Ja tam właśnie być może trochę za bardzo zacząłem się uśmiechać, bo, tak, bo to było super dla mnie zabawne, jak, jak, jak on go ciśnie, ciśnie, a, a on się tam gdzieś miesza. I musiałem bardzo szybko na bieżąco wymyślać, co on tak naprawdę, skąd on wiedział, ponieważ on od razu wiedział, że było morderstwo, kiedy dopiero co wszedł, więc ja musiałem sobie szybko wykombinować, dlaczego on to wie. Stąd te moje takie jakieś uśmieszki, a wtedy gracz bardzo fajnie do, go po prostu cisnął. Więc tutaj być może trochę yy, nie zachowałem tej powagi, ale cóż, no gdzieś ta scenka jakoś fajnie, mam wrażenie, wyszła. Kiedy schodzisz na dół, no, musicie tak naprawdę wyjść z tego Musicie, wychodzicie sobie po prostu z tej głównej izby, a następnie wchodzicie w dół po schodach. Kolejna scena, jak widzicie, wejście do piwnic. Tutaj już mocniej jeszcze chciałem docisnąć, pokazać ten taki klimat grozy. Yy, I również chciałem, ażeby to ta dwójka graczy, czyli Piotrek wraz z, z Natalią weszli do, do środka. Tam by się mogło wydarzyć trochę różnych fajnych rzeczy. Yy, no i tam mm, istotnie kilka rzeczy się ciekawych wydarzyło i mogłem podkręcić trochę klimat. Jak widzicie, znów zmieniłem muzykę na jeszcze bardziej niepokojącą. Yy, oni tam weszli, opisy były spokojniejsze, jak pewnie zauważycie. Znów oddaliłem się od graczy, zacząłem mówić wolniej i spokojniej, tak trochę niżej, tak trochę z, z takim ni- niższym głosem. Yy, wo- moje gesty były wolniejsze. To wszystko miało na celu yy, zrobić to, żeby gracze zaczęli niepokoić się. Były oczywiście takie trochę yy, bezsensowne, takie oczywiste pytania do nich, tak ażeby zaczęli czuć ten niepokój, że coś się dzieje. Dwa, że tutaj była, wiecie, woda cały czas y, po kostki i oni gdzieś, y, miałem wrażenie, że czują ten niepokój. Zresztą gracze mi potem powiedzieli, że tak, że to było całkiem fajne, że mogli tam eksplorować y, te, te takie niby oczywiste miejsca. Migające światło to jest światło?
Tak, to już można widzieć
Okej.
To tak.
kontury.
Okej.
Tak drob miga lekko żarówka.
Czy...
Schodzicie w dół i słyszycie i, i czujecie taki nieprzyjemny zapach wilgoci. Natomiast tą scenę ciąłem również pomiędzy nimi a Carlosa, żeby nie zostawić go samego, żeby on nie miał zbyt długiej sceny bez, yy, bez jego postaci. Więc tam były takie skoki pomiędzy jednym miejscem a drugim. Tam gdzieś właśnie w rogu widzisz, że siedzi jakiś, stoi jakiś chłopak. Trochę się kiwa, tam zbiera rzeczy z tej komórki, widzisz.
Halo, halo, co ty tu robisz?
Dzień dobry. I tu kolejna scena, czyli rozmowa i spotkanie z synem właścicieli. To jest taki jeden z moich ulubionych elementów na sesji, żeby trochę postraszyć graczy, a żeby wprowadzić kogoś, kto jest tak odrobinkę z upośledzeniem, a żeby gracze nie wiedzieli, czy on tak naprawdę jest straszny i że on jest jakiś frikujący, czy że jest normalnym, zwykłym człowiekiem. To więc gracze wchodzą do środka, oczywiście klimat jest ciemny i moje założenie, żeby sobie z nim trochę porozmawiali, żeby dowiedzieli się kilku szczegółów. I tu oczywiście sa- samo odgrywanie postaci, tak żeby ona była straszna, pomimo takiej swojej w zasadzie normalności. Więc ona stoi, lekko się kołysze, opuszczam wzrok, wtedy patrzę z byka i to widać, że, widać, że po postaciach, że to buduje u nich tako, taki jakiś przestrach czy obawę przed tą postacią. Wystarczyło, że się odsunąłem, spytałem tych kilka oczywistych py- pytań, czy on trzyma nóż, czy on się patrzy, czy on stoi bokiem, bokiem do tego chłopca i to już gdzieś tam zaczęło robić fajne, fajną atmosferę, a z drugiej strony bardzo to ładnie Karolina podchwyciła i y, rozmawiając z tym, z tym chłopakiem, na zasadzie normalnych pytań, że niby nic się nie dzieje, a jednak, a jednak coś tam było, wiecie, pod, pod powierzchnią.
Patrzę, zawsze go obserwuję e, kątem oka.
Patrzcie się na was. Widzicie, że są tam, jest tam masę baterii.
To ja tam grzebię w tych rzeczach.
Mhm.
Ubezpieczaj mnie.
Ja wyjmuję scyzoryk.
I tutaj właśnie staram się wciąż podkręcać ten klimat grozy przez takie sceny, które są z jednej strony normalne, a z drugiej strony jakieś takie bardzo abstrakcyjne. Zobaczcie te pozytywki. To niby to zupełnie normalna sprawa, a gracze już się jeżą i patrzą się z takim dużym, dużą obawą na to, co, co się właśnie dzieje w scenie. To było na tyle. Yy, tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego drugiego, drugiego odcinka. W trzecim mam nadzieję, że skończę yy, analizę tej przygody. Yy, cóż, jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, komentarze co do tego, yy, co mówiłem, jeżeli macie jeszcze jakieś inne fajne spostrzeżenia, serdecznie Was zapraszam do komentowania na dole pod filmem. Yy, ja już się z Wami żegnam. Jeżeli się Wam podobało, subskrybujcie kanał, kanał i pyknijcie w dzwoneczek. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym Jaku. Cześć!